Temat nośny, wszystko w toku. Witam wszystkich w nowym roku. Dzień dobry. Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku programu Subiektywnie, programu, w którym rozmawiamy na tematy ważne i ważniejsze dotyczące smartfonów. Przepraszam najmocniej, że ostatnie półtora tygodnia nie pojawił się żaden materiał, jednak obiecałem sobie, a jednocześnie żonie, że odetnę się trochę od pracy, od wszystkich nowinek technologicznych i skupię się przede wszystkim na tym, czego w 2019 roku mi trochę brakowało poza wakacjami, czyli odpoczynkiem. Jak dobrze też widzicie, informowałem o tym na Facebooku, nie ma mnie na CS-ie. Wszystko wynika to z moich jakichś tam spraw prywatnych związanych z zakupem mieszkania, jednym tajemniczym projektem, który robimy wraz z moim serdecznym przyjacielem Michałem Pisarskim. Najprawdopodobniej o tych tematach porozmawiamy przy innej okazji, bo to nie jest czas i miejsce, zatem bez sztucznego przedłużania lecimy. Moja lista najbardziej wyczekiwanych telefonów w 2020 roku. I tak, z jednej strony będzie to lista smartfonów, które niebawem pojawią się, jest to lista telefonów, które już pojawiły się oficjalnie, a też z perspektywy większego odstępu czasu będą się pojawiać też kolejne telefony. Zacznijmy od telefonów, które już pojawiły się na rynku, mianowicie zostały zaprezentowane oficjalnie na CES-ie, czyli Samsung Galaxy 10 Lite oraz Galaxy Note 10 także Lite. Przyznam szczerze, że na początku myślałem, że jest to kompletnie pozbawione sensu, aby wydawać tego typu produkty na rynku. Dlaczego? Ano dlatego, że Galaxy S i tak mamy już trzy modele: S10e, S10, S10 Plus. Note'ów też mamy Note 10 Plus, Note 10. Jak widzimy, Samsung chyba idzie trochę ścieżką Xiaomi, czyli proponuje jeszcze więcej w podobnych widełkach cenowych. I tak na przykład Samsung Galaxy S10 Lite, urządzenie na wzór także Note 10 Lite, posiada przekątną ekranu 6,7 cala, zatem nie jest to jakiś bardzo kompaktowy smartfon, żeby nie powiedzieć, jest to urządzenie duże. Natomiast S10 Lite posiada, zresztą tak jak Note, te wysepki, czyli chyba ten trend wysepek zapoczątkowany przez iPhone'a 11 Pro wszedł na stałe już do obiegu. Stety czy niestety, mamy Google Pixela 4, który taką wysepkę posiadał. Mamy teraz Samsunga Galaxy S10 Lite oraz w kolejnych przyszłych miesiącach będą się pojawiać podobne urządzenia, chociażby Huawei P40 czy tam P40 Pro, ale nie o tym dzisiaj. Samsung Galaxy S10 Lite jest to urządzenie, które specyfikacją nawiązuje do faktycznych flagowców wydanych w 2019 roku. Mamy tutaj Snapdragona 855, czyli tę wersję znaną ze Stanów Zjednoczonych. Nie mamy tutaj Exynosa, chociażby takiego Exynosa, jakiego mieliśmy w zeszłym roku. Dla wielu to będzie plus, dla wielu minus, nie mnie to oceniać. Oraz Galaxy Note, który posiada, jak dobrze pamiętam, Exynosa 9810, czyli procesor znany z Note'a 9 z 2018 roku. I mam wrażenie, że to nie jest do końca ok, bo skoro S10 Lite posiada flagowy procesor z zeszłego roku, no to oczekiwałoby się także tego, aby Note 10 Lite, jak sama nazwa wskazuje, również takowy procesor posiadał. Mam wrażenie, że niepotrzebne są tutaj takie kombinacje, bo wprowadza to jakiś taki chaos i zamieszanie w całym tym nazewnictwie, a jednocześnie cenach, bo ceny obydwu urządzeń są bardzo podobne, oscylujące w granicach bodajże 600-650 eurasów, czyli wychodzi na to, że urządzenia będą dostępne w Polsce w cenie od około 2600 zł do 2900, raczej w tych przedziale cenowym. Czy to będzie ok, czy to nie będzie ok? Jeżeli chodzi o S10 Lite, mam wrażenie, że jego głównym konkurentem, a przynajmniej na początku, będzie S10e, czyli najbardziej kompaktowy, najlepszy smartfon do obsługi jedną ręką, który został wydany w 2019 roku. Nie wiem, czy te urządzenia, które teraz pojawiły się na rynku, nie będą w jakimś stopniu kanibalizować wcześniejszych modeli, natomiast samym wyglądem już będą nawiązywać do tych najbardziej wyczekiwanych smartfonów, mianowicie Samsunga Galaxy S11, a raczej S20, który zostanie zaprezentowany już 11 lutego bieżącego roku, czyli za, praktycznie miesiąc. Ja osobiście nie mogę się doczekać, jestem wielkim fanem Samsungów, tym bardziej Samsungów serii S oraz Note'ów. Urządzeń najprawdopodobniej będziemy mieli trzy, czyli S20, S20 Plus oraz S20 Ultra. Ultra, który ma po prostu zastąpić w nazewnictwie zeszłorocznego S10 Plus, a podstawowy S20 będzie to ta wersja S10e, przyjmijmy, tak? Każde z tych urządzeń powinno posiadać ekrany, które mają częstotliwość odświeżania na poziomie 120 Hz, zatem ja jestem tego zwolennikiem, tym bardziej dopóki nie miałeś możliwości bawienia się tego typu urządzeniem, raczej nie odczujesz drastycznych różnic, natomiast w momencie, kiedy masz te 120 Hz, tak jak ja od ponad roku używam iPada Pro 10, iPada 11, z takim samym odświeżeniem faktycznie da się to odczuć, przechodząc na chociażby odświeżanie na poziomie 60 Hz. Oczywiście w zależności od rynku, na który urządzenie zostanie wydane, mamy na Europę najprawdopodobniej Exynosa 990 oraz Snapdragona 865, który na ten moment, z tego co pokazują benchmarki, jest naprawdę demonem szybkości i co najwyżej w ciągu najbliższego pół roku może mu zagrozić A14 Bionic, czyli procesor od Apple, który ma zostać wykonany w technologii 5 nanometrów. Oczywiście podstawa, mam wrażenie, że w przynajmniej S10 Ultra to powinno być 256 GB z możliwością rozbudowania jej poprzez kartę pamięci, nowy aparat fotograficzny 12 GB RAM. No i cóż, nie ma co tutaj sztucznie przedłużać, urządzenie już zostanie oficjalnie zaprezentowane, tak jak powiedziałem, 11 lutego, zatem uważam, że jest na co czekać. Kolejnym urządzeniem, na które również bardzo czekam, a to urządzenie albo może pojawić się na tej konferencji, albo niedługo dalej, mianowicie Galaxy Fold 2.
Materiał o Foldzie przygotowałem tutaj, więc jeżeli jesteś zainteresowany, gorąco zachęcam do obejrzenia materiału, w którym wypowiedziałem się na temat Folda. Fold moim zdaniem było to urządzenie po prostu źle wycenione, urządzenie, które jeszcze nie było gotowe na wydanie, natomiast Samsung był pierwszy, bo jak dobrze wiemy z Huawei'em co się stało, nie wiem co się stało, bo tego urządzenia nie ma. Natomiast Fold 2 ma kompletnie odmienić zasady gry. Po pierwsze, urządzenie ma być dwa razy tańsze od pierwszego Folda, którego cena wahała się w granicach od 9 do nawet 10 tysięcy złotych, w zależności od sklepu. Fold 2 ma bardziej nawiązywać swoją konstrukcją do nowej Motorola Razr, czyli składany telefon, taki ala telefon z klapką, który znamy chociażby z początku XXI wieku. Czy ma to sens? Moim zdaniem ma to bardzo duży sens pod względem kanibalizacji oraz marketingu Samsunga. Przede wszystkim Galaxy Fold był urządzeniem, które mogło zabić sprzedaż i tak nie najlepiej sprzedających się tabletów, chociażby z serii Galaxy Tab S. Natomiast kupując Folda 2 w granicach flagowej ceny, tam w granicach 4-5 tysięcy złotych, no niestety takie ceny nastały, to w dalszym ciągu, jeżeli ktoś potrzebuje tablet, i tak najprawdopodobniej będzie musiał dokupić, a takowy Fold 2 ma mieć przekątną 6,7 cala. No i co warto zaznaczyć, jeszcze raz to powtórzę, urządzenie ma być w kwocie około 900 łamane na 1000 dolarów. Ja czekam, tym bardziej, że cena jest dwa razy niższa, tym bardziej, że ta poręczność będzie lepiej zachowana, no i mam nadzieję, że też, konstrukcja z perspektywy najbliższych lat zniesie próbę czasu. Czekam przeogromnie. Kolejnym urządzeniem, na które czekam w 2020 roku, to oczywiście Huawei P40 łamane na P40 Pro. Urządzenie, które najprawdopodobniej będzie hulać na procesorze Kirin 990, czyli autorskim procesorze od Huawei'a. Oczywiście bez usług Google, Emotion UI wersji 10.1. Mam nadzieję, że to nie przeszkodzi w zdobyciu jakiegoś tam większego zainteresowania, bo no, nie jestem osobą, która komukolwiek życzy źle, tym bardziej Huawei'owi. Poprzez takie, a nie inne decyzje mam wrażenie, że Huawei przez jakiś czas mógł albo może mieć jeszcze problemy związane ze sprzedażą urządzeń. Urządzenie znowu pod względem fotograficznym może być to killer, jeżeli chodzi o fotosmartfon w 2020 roku. Trzymam za to kciuki. Następnym smartfonem, o którym z jednej strony nie wiemy dużo, ale z drugiej strony wiemy sporo, to Xiaomi Mi 10 Pro. Gdybym ja miał ocenić, jak będzie prezentować się Mi 10 Pro, mam wrażenie, że będzie to Mi Note 10 z flagowym Snapdragonem 865 od Qualcomma. I co ważne, liczę też, że Xiaomi poprawi też kilka problemów tych niedoskonałości związanych z oprogramowaniem, jeżeli chodzi o aparat, bo pod względem hardware'u jest to fantastyczny aparat, o którym już mówiłem.
podczas materiału. Natomiast jeżeli chodzi o samo oprogramowanie i wykrzesanie mocy z tego aparatu, mam wrażenie, dokładnie z tej matrycy, to mam wrażenie, że jednak trochę Xiaomi jeszcze brakuje, <laughs> tym bardziej do takiego Google Pixela 4. Jeżeli będzie to urządzenie podobne do Mi Note 10 z Snapdragonem 865, a cena jego będzie adekwatna do możliwości i ta cena będzie w granicach tych cen od Xiaomi i nie zabije nas ceną, to w takiej sytuacji szykuje się znowu kolejny rok z rzędu najbardziej opłacalny flagowiec danego roku. Kolejnym urządzeniem, na które czekam w 2020 roku, to iPhone SE 2, bądź jak wszystkie też znaki na niebie i ziemi wskazują, być może urządzenie zostanie wydane pod nazwą iPhone 9, czyli forma, o której już mówiłem jakieś 2 miesiące, 3 miesiące temu w dedykowanym materiale. Urządzenie będzie do złudzenia przypominać iPhone'a 8. Tył urządzenia będzie bardziej nawiązywać do zeszłorocznych iPhone'ów 11, 11 Pro, 11 Pro Max, mianowicie to logo Apple będzie wyśrodkowane z tyłu. Być może będzie też szkło matowe, no jeżeli cena zostanie zachowana i Apple wypuści to urządzenie w cenie, strzelam, w granicach do 2,5 tysiąca złotych, szykuje się naprawdę hit, tym bardziej, że najprawdopodobniej będziemy mieli do czynienia z tą samą jednostką, z tym samym procesorem A13 Bionic, które znamy chociażby z zeszłorocznych iPhone'ów 11. Mówi się też na temat A14 Bionic, czyli tego wcześniej wspomnianego 5-nanometrowego procesora. Jednak, znając trochę historię, jeżeli w ogóle SE 2 łamane na iPhone 9 pojawi się w tym roku, najprawdopodobniej on powinien się pojawić w pierwszym kwartale tego roku. A nie wierzę i nie ma takiej możliwości, aby flagowy procesor A14 pojawił się tak tanim jak na Apple urządzeniu, a po drugie A14 ma być wychwalany dopiero we wrześniu podczas premiery iPhone'a 12 Pro, 12 Pro Max, XS Ultra plus minus. Kolejnym urządzeniem, na które czekam, które też może trochę namieszać na rynku, to oczywiście OnePlus 8. Urządzenie ma pojawić się w drugim kwartale 2020 roku. Ma swoją stylistyką nawiązywać do niewykorzystanego projektu na OnePlusa 6 wydanego w 2018 roku. Oczywiście Snapdragon 865, oczywiście odświeżanie ekranu na poziomie 120 Hz. Jeżeli ta cena nie będzie rosnąć już do tych cen wszystkich innych producentów po 4-5 tysięcy złotych, szykuje się jedno z lepszych urządzeń w 2020 roku. Zaznaczam też, moi drodzy, że to nie są jedyne urządzenia, na które czekam, jednak z perspektywy najbliższych 5-6 miesięcy to te urządzenia powinny się pojawić na rynku. W kolejnym półroczu oczywiście pojawi się iPhone 12 Pro, na którego mniej czekam niż na SE. Oczywiście pojawi się Google Pixel 5, pojawi się uwielbiana przeze mnie linia Note 11, Note 20. Zatem jak widać, tych smartfonów jest sporo i mam nadzieję, że na tym kanale w tym roku każdy z nich będę miał możliwość, przyjemność zrecenzować dla Was, a jednocześnie będę miał możliwość pomocy Wam z wyborem najlepszego dla siebie smartfona na rok 2020. A Wy na jaki smartfon w 2020 roku czekacie najbardziej? Samsungi, iPhony, Huawei, OnePlusy, czy może Google Pixele, a może jeszcze coś innego. Sekcja komentarzy należy do Was. Ja ze swojej strony dziękuję Wam serdecznie za dotrwanie do końca. Cieszę się, że znowu wróciłem, że mogę kolejny rok z rzędu nagrywać dla Was materiały. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, czy kiedy Ty to oglądasz. Pozdrawiam serdecznie. See ya!